UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.
Cześć, ja nazywam się Weronika Łuczak, a to jest program UZ Nawigator, w którym mówimy o najważniejszych sprawach Uniwersytetu Zielonogórskiego, ale jest to też taki dobry moment, żeby przedstawić niektóre koła naukowe, które działają na naszym uniwersytecie. Jest ich dosyć sporo i wiele z nich robi naprawdę imponujące rzeczy. Tak jest w dzisiejszym przypadku. Koło naukowe BuzzVerse. Moimi i waszymi gośćmi są Olaf Bykowski i Krystian Wybranowski. Cześć, bardzo mi miło.
Cześć, cześć.
Cześć, dziękujemy za zaproszenie.
Koło naukowe BuzzVerse, sama nazwa jest bardzo taka, no można powiedzieć, tajemnicza. Czym się zajmujecie?
No
Zajmujemy się generalnie szeroko pojętą elektroniką. Tworzymy właśnie takie urządzenia, które można tutaj pokazać. To są urządzenia, które generalnie zbierają dane różne, przeróżne z trudno dostępnych miejsc. I zajmujemy się właśnie tym, żeby te dane obrobić i w łatwo dostępny sposób je przedstawić.
tak, a sama nazwa i w sumie logo tak samo wzięło się od tego, że nasz pierwszy projekt to był w połączeniu z dzikim pszczelarstwem, czyli BAS, i nasz znajomy, nasz jeden członek z naszego koła po prostu zakłada takie leśne barcie w lesie. Jest to w trudno dostępnym miejscu, bo w lesie i tak jak to często bywa w lasach, nie ma tam zasięgu ani prądu. Tak więc wyszło z tego, że nie ma jak monitorować, czy te pszczoły tam są w tej barci. I postanowiliśmy, że zrobimy takie urządzenie w oparciu o technologię LoRa, które będzie monitorować te barcie. No i takie podstawowe parametry jak temperatura, wilgotność i ciśnienie jest przesyłane drogą radiową i na tym opierał się nasz pierwszy projekt.
Ten projekt związany z pszczołami, tak jak powiedziałeś, był pierwszym, ale już tak na samym początku odniósł dosyć duży sukces.
Mhm. No tak, mamy to teraz na testach, te nasze urządzenia. One nie wyglądają w sumie tak jak tutaj, bo to jest taka bardziej prezentacyjna wersja. To wszystko mamy w takiej wodoszczelnej tubie, żeby no, w lesie również pada, więc to też jest problem. I teraz będziemy to też dalej udoskonalać, bo jak się w sumie ostatnio dowiedzieliśmy, zbyt szczelnie to też niedobrze, bo różne fizyczne warunki atmosferyczne mogą przez to przeszkadzać.
To jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, bo jesteście kołem, można powiedzieć, informatycznym. Składacie się w większości ze studentów informatyki, ale również inni studenci u was się pojawiają, że to nie tylko informatyka w to wchodzi, ale różne właśnie takie czynniki zewnętrzne.
Tak, tak. No, współpracujemy też z krótkofalowcami, też mamy takie koło na wydziale, czyli w sumie większość tam jest elektroników. Współpracujemy też z zarządzaniem, Mamy też jedną osobę z anglistyki, jest naszym marketingowcem, pozdrawiamy.
<laughs> Czyli można się odnaleźć w takim kole. To był wasz pierwszy projekt, a czym zajmujecie się teraz?
No, aktualnie teraz mamy taką drogę do przodu właśnie poprzez współpracę z nadleśnictwem. Będziemy wdrażać taki system w oparciu o te same płytki, tylko troszkę inne parametry będziemy mierzyć, bo zamiast mierzyć temperaturę wilgotności ciśnienia, to będziemy mierzyli ruch rowerzystów. Będzie to się działo na single trackach wybudowanych bodajże w tamtym roku.
Czyli, wyjaśnijmy.
To są ścieżki rowerowe, takie dla rowerów głównie górskich.
Okej. Mhm.
No i nadleśnictwo poprosiło nas, czy wymyślilibyśmy jakiś taki system do zliczania tego, ile osób faktycznie z nich korzysta, w jakich godzinach i generalnie sprawdzanie takich statystyk. No więc pomyśleliśmy, mówimy dobra, postaramy się to zrobić i na razie bazujemy na czujnikach ruchu. I jesteśmy już po pierwszych testach łączności tam, to bardzo dobrze, aż tak nawet zaskakująco dobrze poszło nam. No i mamy nadzieję, że teraz na te wakacje to wdrażać.
Współpraca z Lasami Państwowymi to też już jest taka niemała rzecz. Jak ona się zaczęła? Powiedziałeś, że zgłosili się do was, czyli coś już o was słyszeli wcześniej. Jak to wyglądało?
No tak, nasza pani opiekun, profesor Pławek-Mowna, ona się zajmuje głównie współpracą z właśnie firmami na uniwersytecie, u nas na wydziale. I bodajże to było tak, że oni się do niej zgłosili.
Chyba tak, chyba właśnie z tymi pszczołami powiązali temat, że to lasy, no i lasy
Tak.
Czyli było o was głośno już tak naprawdę.
państwowe. Tak.
No można tak powiedzieć.
Możliwe, że nawet przez LinkedIna, tak jakoś tam, no zobaczyli temat lasów.
Mhm.
Takie urządzenia rzadko w sumie są spotykane, tak, żeby to tak działało w lesie, było bez prądu, bez internetu. No bo mówię, tutaj działamy w oparciu o własnej sieci, nie potrzebujemy do tego mieć żadnego operatora, karty SIM. No więc warto, myślę, że ktoś pomyślał, o fajnie, może przetestować takie rozwiązanie, tym bardziej, że to tutaj studenci od nas lokalnie.
Lokalnie.
A jak wygląda praca nad takimi urządzeniami? Bo wy naprawdę bardzo łatwo i przyjemnie mówicie o tych rzeczach, a to są takie, powiedzmy, już projekty, które dla, powiedzmy, zwykłych studentów, którzy dopiero zaczynają swoją drogę, no, są może niewyobrażalne. Jak pracuje się nad takim projektem i co on w ogóle dla was znaczy?
No to chyba zależy, czym ktoś się chce zająć, bo taki projekt to nie jest tylko oprogramowanie czy właśnie projekt płytki, no ale tak naprawdę to jest wszystko. Tak jak mówimy, mamy parę osób, jedną koleżankę w sumie, która zajmuje się głównie social mediami, ona jest taka od marketingu. Mamy też kolegę, który zajmuje się bardziej takim project manager, jest takim project managerem, który trochę zarządza zespołem.
Ale głównie to jest największy jakby, najwięcej czasu zajmuje to oprogramowanie i zrobienie tego. Dlatego najwięcej szukamy programistów też między innymi.
Tak, ale oprócz oprogramowania tak samo jest projekt samej tej płytki, tak, którą trzeba wydrukować, zamówić i to tak samo już mamy. To jest pierwsza dopiero wersja, już mamy projekt kolejnej w sumie taki z usprawnieniami, które widzimy, że warto tutaj dodać.
Z usprawnieniami.
Pomagają nam też w sumie dwie osoby z firmy Global Logic, które mają doświadczenie na co dzień takie już biznesowe w tym. Maciek, Paweł, również pozdrawiam. No i też są naszą taką pomocą właśnie w takich tutaj bardziej hardware'owych sprawach.
A skąd u Was wzięło się takie zamiłowanie do tego, żeby rozwijać to już na takim wyższym poziomie? To są trudne rzeczy, powiedzmy o tym, to nie jest wcale łatwa sprawa.
No tak kiedyś. No bo stwierdziliśmy, że jak już coś robimy, poświęcamy na to sporo czasu, no to czemu już tak nie pójść w to bardziej, nie?
Czyli jesteście zaangażowani i działacie, mówicie o tym, że koło się rozwija, no i właśnie teraz takie pytanie, jeżeli ktoś nas teraz słucha i chciałby dołączyć i też brać udział w tych dużych projektach, czy jest taka możliwość?
Tak, jak najbardziej.
Pewnie, że tak.
Właśnie mamy otwartą teraz rekrutację. Można spojrzeć sobie na nasze social media. Zapraszam. BuzzVerse w sumie wszędzie, Facebook, Instagram, LinkedIn. I tam mamy otwarte 3 stanowiska, ale jak ktoś nie wpasuje się w programistę, czy w testera lub project managera, no to również zapraszamy do kontaktu, tam na pewno coś się znajdzie.
Czyli nie trzeba być studentem informatyki, żeby zgłosić się do Was.
Nie trzeba. Nie trzeba. Jeśli ktoś jest chętny i chciałby coś fajnego porobić, to zapraszamy każdego.
Ja dziękuję Wam bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w tych wszystkich projektach, bo naprawdę brzmi to imponująco. Moimi i waszymi gośćmi byli Olaf Bykowski i Krystian Wybranowski, Koło Naukowe BuzzVerse. Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki również.
Dziękujemy również.
A my zostajemy w temacie technologii, ponieważ w zeszłym tygodniu na Uniwersytecie Zielonogórskim odbyły się targi Air Drone Expo Lubuskie 2025. My pojawiliśmy się tam z kamerą i z mikrofonem i sprawdziliśmy, jak takie targi wyglądają okiem studentów. Posłuchajcie.
Każdy z tych tutaj przedstawiających się firm w jakiś sposób jest związany z naszym kierunkiem. Czy to w budowie dronów, czy w produkowaniu części do dronów, czy na przykład projektowaniu aplikacji do dronów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wszystko to razem po prostu, no każdy z nas coś na pewno dla siebie znajdzie.
Możliwość rozpromowania naszego koła naukowego, zaprezentowania efektów naszych prac, naszych projektów.
Zwerbowanie nawet nowych członków, czy po prostu reklama, żeby zachęcić ludzi, żeby i nawiązanie współprac przede wszystkim z firmami, bo bądź co bądź co są, to nie są tanie rzeczy takie elektronika, takie drona, czy akumulatory, czy odbiornik, czy silniki, więc jesteśmy otwarci na współpracę przede wszystkim.
Materiał z tego wydarzenia przygotowała Mirella Grzyb. Jak sami widzicie, na Uniwersytecie Zielonogórskim dzieje się dużo. I to są te naukowe wydarzenia, ale także te bardziej rozrywkowe, które pozwalają studentom odetchnąć. Bachanalia już za niedługo, ale zanim one, to Parlament Studencki postanowił nieco wprowadzić w ten klimat naszych studentów. Już dzisiaj odbędzie się wydarzenie Kino pod chmurką. O tym wydarzeniu powiem Wam więcej Julia Kolendowicz, przewodnicząca Parlamentu Studenckiego.
Już dziś o godzinie 20 na polanie kampusu B odbędzie się kino plenerowe przedbachanaliowe. Będziemy wspólnie ze studentami testować sprzęt gotowy, mam nadzieję, na nadchodzące bachanalia. Studenci mieli możliwość wyboru filmu. Będzie to film Chłopaki nie płaczą, więc mam nadzieję, że studentów przyjdzie jak najwięcej. No i tak naprawdę spędzą z nami ten wspaniały, mam nadzieję, czas. Mam również nadzieję, że pogoda nas rozpieści, bo no ostatnie dni się nie zapowiadają, ale wybraliśmy ten jeden słoneczny, mam nadzieję. <laughs> Także co, zapraszamy wszystkich chętnych. Weźcie koc, przekąski znajomych i wpadajcie na polanę kampusu B.
Parlament Studencki zachęca do tego, żeby wziąć udział w wydarzeniu. A idąc wydarzeniami chronologicznie w kalendarzu, już niedługo przed nami Dzień Dziecka. Studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego również postanowili go świętować. Koło Naukowe Psychologii Edukacyjno-Wychowawczej i Psychoterapii Uniwersytetu Zielonogórskiego przygotowało specjalne wydarzenie. Sami zobaczcie.
Jesteśmy na polanie na kampusie B Uniwersytetu Zielonogórskiego i tutaj za mną 24 maja w sobotę od 12 do 18 odbędzie się Dzień Dziecka organizowany przez Koło Naukowe Psychologii Edukacyjno-Wychowawczej i Psychoterapii, który ma na celu danie możliwości studentom, żeby zebrali doświadczenie, żeby jednak była jakaś praktyka, żeby spotkali się z dziećmi i sprawdzili, czy to jest to, co chcą robić, ale przede wszystkim chcemy sprawić, żeby dzieci się uśmiechały, żeby poznały zabawy, które niekoniecznie dotyczą telefonów i tych ekranów.
Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji dla dzieciaków, ale również dla ich rodziców, bo niektóre strefy dotyczą współpracy i komunikacji, gdzie fajnie by było, gdyby jak rodzic współpracowałby ze swoim dzieckiem, to pomoże im nawiązać głębszą relację i spędzić miło czas. Na przykład będzie strefa dotycząca współpracy, w której zadaniem będzie przejście labiryntu z zasłoniętymi oczami, gdy druga osoba kieruje. Zapraszam Was serdecznie na udział w naszym wydarzeniu. Jesteśmy tutaj od 12 do 18, czeka pełno atrakcji, a dla pierwszych zdobywców mamy nagrody.
Jak sami słyszeliście, na wydarzeniu będzie się dużo działo i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. My oczywiście zachęcamy do tego, żeby brać udział w wydarzeniach organizowanych na Uniwersytecie Zielonogórskim i korzystać z tej oferty kulturalnej, sportowej oraz naukowej. To by było na tyle w dzisiejszym UZ Nawigatorze. Słuchajcie nas i oglądajcie w każdy wtorek o godzinie 11:15. Weronika Łuczak, do zobaczenia, do usłyszenia.
UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.